Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zapięciu rowerowemu Kross KZK 100S. Opowiem Wam o jego funkcjonalności, materiałach, z których jest wykonane oraz o tym, jak sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Jeśli zastanawiacie się, czy to zapięcie jest warte swojej ceny, to koniecznie zostańcie ze mną, bo podzielę się swoimi spostrzeżeniami i doświadczeniami. Zaczynajmy! Zapięcie do roweru Kross KZK 100S. Zapięcie rowerowe KZK 100S firmy Kross zostało stworzone w formie stalowej linki, która otacza osłona z tworzywa sztucznego. Osłona ta pełni funkcję ochronna przed ewentualnymi zarysowaniami lakieru powstałymi na ramie roweru. Dużą zaleta tego rowerowego akcesorium jest osłona przeciwkurzowa, która chroni przed przedostawaniem się wewnątrz zamka różnego rodzaju zanieczyszczeń. Wymiary zapięcia rowerowego marki Kross. Model KZK 100S charakteryzuje się niewielkimi wymiarami, co jest bardzo korzystne szczególnie podczas dalekich wycieczek rowerowych. Długość tego zapięcia rowerowego wynosi 65 cm, zapewnia ona wygodny montaż roweru do stojaków, znaków drogowych lub innych rowerów. Średnica zewnętrzną zapięcia wynosi 12 mm, co pozwala zakwalifikować to zapięcie do czterech poziomu zabezpieczenia w skali Kross. Zapięcie posiada również automatyczny cylinder. Dzięki uniwersalnemu, czarnemu kolorowi z pewnością będzie się świetnie komponować z każdym rowerem. Odpowiednie bezpieczeństwo zapięcia rowerowego. Zamki do 4 tego poziomu zabezpieczenia właśnie zapewnia podstawowa ochronę przed kradzieżą na obszarach o niskim poziomie ryzyka. Przeznaczone SA do użytku w rowerach dziecięcych czy jako zabezpieczenie akcesoriów rowerowych takich jak kask rowerowy czy siodełko. Zabezpieczenie Kross KZK 100S powinno się stosować w miejscach, gdzie mamy duże poczucie bezpieczeństwa. W zestawie można znaleźć również dwa klucze. Przy stosowaniu się do powyższych sugestii stosowania, model KZK 100S to świetna ochrona przed kradzieżą. Poziom zabezpieczenia 4 w skali Kross, rodzaj zamka klucz płaski, wymiar 650 x 12 mm, długość 65 cm, średnica 12 mm, uchwyt nie materiał. Głowki stop cynku, obudowa z tworzywa sztucznego, rodzaj linka, informacje dodatkowe, dwa klucze w zestawie, automatyczny cylinder, osłona przeciwkurzowa, kolor czarny, marka Kross. Podsumowując, zapięcie rowerowe Kross KZK 100S to doskonały wybór dla każdego rowerzysty, który ceni sobie bezpieczeństwo i wygodę. Dzięki solidnej konstrukcji i praktycznym rozwiązaniom zapewnia ono skuteczną ochronę przed kradzieżą. Niezależnie od tego, czy jeździsz na co dzień, czy tylko od czasu do czasu, warto zainwestować w ten produkt, aby mieć pewność, że Twój rower jest zawsze bezpieczny. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.